Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na antenie Racjonalista T V. Dzisiaj jest z nami Robert Śliwa, nasz specjalista od astronomii, od różnych, powiedzmy, pytań na pograniczu rzeczywistości w takiej makroskali i futurystyki, fantazji póki co, która może się okazać za jakiś czas czymś zupełnie realnym. No i chciałbym dzisiaj porozmawiać z Robertem na temat naszym zdaniem istotny, być może jeden z najistotniejszych tematów, jakie, jakie mamy do dyspozycji. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Co o tym sądzisz, Robercie?
No jeszcze tego nie wiemy, ale ostatnie odkrycia, jak również yy, ogrom wszechświata pozwala zakładać z dużym prawdopodobieństwem, że sami nie jesteśmy. Yy, odkrywamy coraz więcej, że tak się wyrażę, nowych światów, to znaczy yy, egzoplanet, planet krążących wokół innych gwiazd, nie wokół Słońca. Jest ich naprawdę dużo i szansa, że na jednym z tych planet yy, mogło powstać życie, jest bardzo wysoka. Planet jest naprawdę dużo. Yy, warto tu powiedzieć taką ciekawostkę. Jeszcze dwadzieścia kilka lat temu nie było ich wcale. To była czysta futurystyka. Pewnie są, ale dopóki nie odkryliśmy, to nie możemy mówić o rzeczach, których...
Znaczy, ja pamiętam, że niektórzy naukowcy, moim zdaniem na tle religijnym, bo przecież tak. jednak część naukowców to są ludzie religijni, mniejszość wśród tych wybitnych, ale jednak się zdarzają, no wręcz twierdziła, że nie ma żadnych innych planet. Czyli chciała jakby tak tą taką wyjątkowość naszego Układu Słonecznego obronić, jakby cofnąć się przed Kopernika, kiedy Ziemia była centrum Układu Słonecznego. I pamiętam, że jeszcze zanim zaczęto odkrywać pierwsze planety, no to były takie różne debaty, tak? I, i to mnie strasznie dziwiło i wręcz denerwowało. Jak naukowiec może po prostu twierdzić, że Ziemia jest jedyną planetą, znaczy nasz Układ Słoneczny, jest to po prostu absolutnie niemożliwe, tak?
Mhm.
Przy tak dużej ilości gwiazd.
No mnie też takie stanowisko mhm. dziwi. Może ono się wiązać z tym, z tym wychowaniem mhm.
I teraz już jest nieaktualne, bo już...
być może religijnym, że no, Bóg, Stwórca stworzył Ziemię. To jest ten najważniejszy punkt wszechświata. Otóż nie. I coraz więcej pokazuje, że no nie tylko ten świat jest dużo większy niż, niż, niż Ziemia i Słońce, ale Galaktyka ogromna, tych galaktyk też duże, duże ilości, a w tych galaktykach planety, takie jak Ziemia, a nawet lepsze, e, mogą być. Więc pewnie taka się znajdzie, bo skoro istnieje ich tak dużo, szacuję, powiedziałem, że jeszcze dwadzieścia kilka lat temu planet pozasłonecznych nie znaliśmy wcale. Warto powiedzieć, że na dzień dzisiejszy odkrytych, zidentyfikowanych z całą pewnością, że są, jest prawie tysiąc dziewięćset. Z czego przyrost jest tak szybki odkryć nowych, że około połowa to rok dwa tysiące czternasty. To jest drugie tyle, co wszystkie lata wcześniej.
No tak, tak, to przyspiesza.
Taki przyrost, taki przyrost wykładniczy, niesamowity.
Mamy na szczęście coraz lepsze instrumenty do obserwacji y, gwiazd, y, coraz większe moce obliczeniowe komputerów, bo to też się przydaje, prawda?
Zgadza się.
Bo czasem to jest po prostu mierzenie drobnych różnic jasności, prawda? I w tym momencie im mamy doskonalszy sprzęt, taki, który się nie kojarzy zwykłemu śmiertelnikowi z obserwacją nieba, tak? Bo to często nic nie widać, tak?
Mhm.
To jest tylko liczenie e, siły światła. No to tym, no tym, tym dzięki temu czulszemu sprzętowi więcej odkrywamy planet.
Tak.
No można założyć, że tych planet w danej galaktyce jest co najmniej tyle co gwiazd, prawda? Bo, bo być może nie wszystkie gwiazdy mają planety, bo to też nie jest jeszcze udowodnione, zauważ, bo to tak się mówi, ale de facto to nie jest jeszcze udowodnione, że nie wszystkie gwiazdy mają planety, prawda?
Co najmniej.
Bo przecież bardzo malutkich planet nie wykrywamy.
No tak. Możemy stwierdzić z całą pewnością, że jeśli coś jest, no to jest poniżej naszego poziomu detekcji. To może...
Wiesz, no mogą być gwiazdy z planetą wielkości Ceres na przykład.
Tak.
No co, to teraz nie mamy szans wykryć tak malutkiego obiektu.
Dla tych, co nie wiedzą, Ceres to taka planetoida większa, o średnicy około tysiąca kilometrów.
Planeta karłowata.
Karłowata.
To Pluton razem z Ceres są teraz jakby w jednym rzędzie ciał niebieskich.
Tak, tak.
No ale no...
Tak małe ciało z, z odległości międzygwiezdnych, no jest trudne do wykrycia na naszym poziomie na razie.
Mhm. Czyli można założyć, że tak jak w naszej galaktyce jest około dwieście miliardów gwiazd, tak, tak ostrożnie licząc jest dwieście miliardów planet, zakładając, że nie, nie każda gwiazda jednak ma planety.
Tak. Mhm.
No, ale, ale jak już są planety, to, pra, pra, no, to chociażby mówi o tym no, sposób kształtowania się tego dysku planetarnego wokół gwiazdy. Obserwujemy takie zjawiska w kosmosie.
Tak.
No więc bardzo mało jest prawdopodobne, żeby z takiego zjawiska powstała tylko jedna planeta, tak?
Oczywiście.
To gwiazda musi po prostu stracić część planet z uwagi na jakieś tam zderzenia, kolizje grawitacyjne czy, czy bliskie przejścia, tak?
Tak, tak.
Ale sama z siebie raczej, jeśli już ma planetę, to powinna mieć więcej niż jedną.
Oczywiście.
Mhm.
I odkrywamy coraz więcej. To, co powiedziałem, że taki duży przyrost jest, i on w przyszłych latach spodziewamy się, że będzie no, jeszcze, jeszcze większy. Temat stał się bardzo modny.
Między innymi dlatego też, że o tym się mało mówi w telewizji, bo są tematy takie właśnie o, o, o różnych możliwych wojnach, o, o kryzysach, a mało się mówi takich ciekawych rzeczy. Mało kto wie, że w tej chwili w drodze, w kosmosie, w odległości większej niż półtora miliona kilometrów jest dwadzieścia jeden sond kosmicznych międzyplanetarnych, które zostały wysłane po to, żeby badać Jowisza, Saturna, Plutona, Merkurego, mnóstwo tego jest. I to leci, już zbiera dane, niektóre jeszcze dopiero dolecą i będą miały całe clue swojej misji. Na przykład w, w lipcu sonda minie New Horizons minie Plutona małej odległości.
Mhm.
Ja jestem tej, fanem tej misji. Wysłali Voyagera i Voyagery dwa w latach osiemdziesiątych. One, one miały być też do Plutona, ale Carl Sagan, jeden z pomysłodawców tej misji i projektantów, przeprogramował w trakcie jedną z sond i nie poleciało do Plutona, dlatego że ważniejsze było dla niego zbadanie Księżyca Saturna, Tytan.
Mhm.
Wolał przekierować ją, żeby przyleciała blisko. Miał właśnie mm, jedną z obsesji Carla Sagana, niezwykłego wizjonera i naukowca, było właśnie szukanie życia.
No tak, i tutaj obsesja co do dużych księżyców, planet gigantów miała no spore znaczenie, bo dodajmy, no jeśli chodzi o planety krążące wokół gwiazd, no to powinny być, yy, jeśli chodzi o życie, jakie w miarę znamy, jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, planety typu ziemskiego, czyli odpowiadają ciała typu Jowisz, Saturn, czyli gazowe olbrzymy.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast nie oznacza to, że w okolicy gazowego olbrzyma nie może istnieć życie, bo tak jak na przykład jest księżyc Jowisza Europa, który ma ciekłą wodę, już chyba to udowodniono, że on ma ciekłą wodę pod, pod skorupą.
To jest, to jest pewne.
Tak. Yy, może mieć życie, to, no bo skoro jest ciekła, no to ta woda jest rozgrzana, prawda? Dlaczego ona jest rozgrzana tak daleko od Słońca?
E, właśnie.
Yy, no bo są siły pływowe, prawda?
Właśnie. I duż, takie duże ciało jak Księżyc jest na tyle dużo, duże, że różnica pomiędzy siłą grawitacji tego brzegu Księżyca, który jest bliżej planety centralnej, a tego drugiego brzegu jest na tyle znacząca, że, to, że ten Księżyc ulega deformacji.
Mhm. Mhm.
Tak jakbyśmy hula hop rozciągali, bo, to, bo ten, ta krawędź jest przyciągana mocniej, to słabiej, mhm.
Mhm. Mhm.
powstaje różnica sił. Tak samo Księżyc ulega deformacji. On jeszcze rotuje, więc on cały czas jest deformowany, ściskany, zgniatany w wyniku tych sił pływowych. I wewnątrz niego, zgodnie z prawami fizyki, no tam powstaje ciśnienie, mieszanie i, i tam jest z całą pewnością płynna woda i tylko tej wody jest więcej niż w oceanach na Ziemi, wszystkich razem wziętych. Na, na wierzchu jest lód, a właśnie jest daleko, jest tam ciemno.
No tak, to jest...
To też tak może się wydawać, że my sobie mówimy o życiu na o Księżycu Jowisza jako jakiejś fantazji. Otóż nie. To też nie każdy wie, że Słońce nie jest konieczne do życia. Może być ciemno i może być życie, czego dowodem jest życie w dużych głębokościach w oceanach ziemskich.
Tak, i prawdopodobnie jest możliwe właśnie, że nasze życie w ogóle zaczęło się od tego, a dopiero później zaczęliśmy korzystać ze słońca.
Alternatywą dla fotosyntezy
Fotosynteza nie pojawiła się szybko w toku ewolucji. Być może pojawiła się dopiero po miliardzie lat, czy jakoś tak.
alternat...
Pierwsze sinice i tak dalej.
Tak, to nie, to nie było od razu.
Mhm.
Nie chcę za bardzo wchodzić w ten temat, ale alternatywą dla mm, fotosyntezy jest termosynteza, czyli y, powstawanie tlenu w wyniku grzania. Tak jest, tak jest w głębi oceanów.
Mhm.
Gdyby słońce zgasło, no to to by była dla nas katastrofa. Ale przez jakiś tam czas jeszcze ta Ziemia by się kręciła normalnie, by sobie funkcjonowała, to zanim by to wszystko zamarzło, więc przez pierwsze ileś tam dni, może dłużej, te stworzenia w głębi oceanów tego, że słońce zgasło, by nie zauważyły, bo tam jest grzanie wewnętrzne z Ziemi. Są gejzery i, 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 i on i termosynteza zamiast fotosyntezy.
Tak, aczkolwiek wydaje mi się, że później by też mogły przetrwać jakieś organizmy na Ziemi, no bo by były nadal wulkany, by nadal była y, ta energia, no właśnie cieplna, wynikająca z różnych sił grawitacyjnych, z pola magnetycznego.
Tak, tak, tak.
U nas jest jakby to takie dynamo, Ziemia jest dynamo.
Tak, tak.
Już sam fakt różnic w polu magnetycznym sprawia, że Ziemia jest nagrzewana, prawda?
Tak, temat...
Przesunięcia między żelaznym jądrem, polem magnetycznym i tak dalej, nie?
Tak, oczywiście.
Mhm. Czyli i tak nadal jakby Słońce zgasło, nawet jakby nie było siły grawitacyjnej, siły pływowej, bo załóżmy, że Słońce by znikło po prostu, więc w tym momencie odpadłaby siła pływowa pochodząca od Słońca, która na Ziemię też działa, no to by nadal została bardzo silna aktywność wulkaniczna, którą Ziemia posiada, no związana z innymi zjawiskami niż, niż krążenie wokół Słońca i Słońce.
Mhm. Tak, ma Ziemia, ma Ziemia płynne jądro, no pływowe działanie Słońca jest niewielkie, ale jest.
Mhm. No tutaj ważniejszy jest obrót rotacyjny, jeśli chodzi o różne zjawiska na Ziemi, tak?
Tak, tak, tak.
Które przynoszą energię od wnętrza Ziemi. A no, rotacja by nie zamarła, jakby Słońce znikło.
Z tego, co mówiliśmy o tych odkryciach i planetach i potencjalnych drugich światach, e, warto powiedzieć to, że pierwsze odkrycie planet e, to były głównie planety bardzo duże, bo im planeta jest większa, tym bardziej oddziaływuje z tą gwiazdą centralną, łatwiej ją wykryć. Ostatnie odkrycia, zeszliśmy już do najmniejsza planeta odkryta jest tylko trochę większa od naszego Księżyca. Wśród odkryć, wśród tych prawie tysiąc dziewięćset, mamy już grupę, pla- grupę planet o rozmiarach podobnych do Ziemi.
Wśród nich, wokół gwiazd spokojnie świecących, podobnych do Słońca. No, nie, nie do końca jak Słońce, one są chłodniejsze, mniejsze, ale każda z gwiazd ma tak zwaną ekosferę, czyli to miejsce, w którym woda może występować, bo zakładamy, że jak szukamy życia, to szukamy podobnego do ziemskiego. Być może są inne warianty, ale szukamy coś, co podobne jest do Ziemi, a więc warunki, żeby woda była w stanie płynnym.
No tak. No.
Nie zamarzła i też się nie zagotowała.
No tak, no to jest jeden z warunków.
I ten obszar to jest tak zwana ekosfera, w której jeszcze jesteśmy. Więc z tych odkryć, nie pamiętam dokładnie liczby, ale kilka planet jest w ekosferach swoich gwiazd centralnych. Tam pewnie nie ma życia, ale już takie wykrywamy i wiemy, że są w ekosferach. I, i...
Znaczy nie wiemy, czy nie ma życia.
Yy, no tak, nie wiemy. Być może istnieje zupełnie jakieś ek- ekstremalne, tak.
Dopiero nie, niedługo któraś z sond, powiedz mi, będzie badać atmosfery tych planet.
Tak, nawet jednej z nich udało się już zmapować jedną z planet. Ja dokładnie nie pamiętam numerku, ale bo one mają swoje symbole. Jest taka, jest taka słynna Kepler siedem b, nie wiem, czy to nie o nią chodzi. I tam okazało się możliwe na podstawie tam różnych efektów pośrednich e, zmapowanie e, atmosfery. To oczywiście duże przybliżenie, ale z tego dało się na przykład wyliczyć, że tam jest bardzo gorąco. I tam absolutnie to nie jest miejsce dla, dla życia. Zresztą to nie jest planeta, która by była w ekosferze, bo tam jest kilkaset stopni.
No tak.
Ale udało się to zmapować.
No to mapowanie oznacza no, mapy jakby długości światła, prawda, które emituje gwiazda. No i w tym momencie z planetą jest ten problem, że po prostu ten pas emisyjny gwiazdy jest dużo bardziej wyraźny niż planety.
Mhm.
Planety to jest jakby tylko drobne zakłócenie w obrębie spektrum gwiazdy, prawda?
Mhm. Tak, na podstawie tych odkryć, które już właśnie zaszły i tych pierwszych odkryć, jest takie wstępne oszacowanie, to co powiedziałeś o liczbie planet, mhm. że ona jest nie mniejsza niż dwieście miliardów, bo to, które szukamy, szukamy tylko w otoczeniu Słońca. Około tysiąca lat świetlnych możemy, możemy sięgnąć różnymi metodami, niektórymi dalej, niektórymi bliżej, a to jest tysiąc lat świetlnych, cóż to jest wobec galaktyki, która ma sto tysięcy lat świetlnych, prawda?
Mhm.
E, ale możemy oszacować.
Mhm.
Przy tej gęstości gwiazd, jaka występuje w naszej okolicy, jak, ile, jak jest dalej. Więc z tych odkryć planet typu ziemskiego szacujemy, że co najmniej siedemnaście miliardów planet to planety wielkości podobnej niż Ziemia. Co też napawa pewnym optymizmem pod kątem wyszukiwania tego życia.
No. Ewentualnie też pod kątem tego, czy sami moglibyśmy zamieszkać kiedyś na którejś z nich.
No Ziemia ma swój czas skończony, eksploatujemy środowisko i nawet jeśli będziemy bardzo grzeczni, no to ta Ziemia nasza jest coraz mniej dla nas ciekawa i przyjazna. Jakiś recykling, wszystko fajnie, ale no, z czasem będzie trzeba sobie szukać innego miejsca.
Powiedz mi na koniec, ym,
Na szczęście mamy jeszcze czas.
Bo no, no widać, że w naszej galaktyce jest siedemnaście miliardów planet typu ziemskiego prawdopodobnie, a prawdopodobnie więcej, nie?
Przypuszczalnie, tak.
Bo te dane są bardzo ostrożne, tak?
Tego rzędu wielkość, tak.
Bo może się okazać na przykład, że nasz układ ma mało planet, tak naprawdę, że wiesz, że to nie jest jakaś średnia ilość planet w układzie, tylko mała.
Istnienie satelitów, jakichkolwiek planet wokół Słońca, Księżyca wokół planet jest czymś powszechnym.
Mhm.
Nawet w Układzie Słonecznym, no Ziemia ma tylko jeden księżyc.
Mhm.
W zasadzie on jest tak duży, że się mówi, że to jest podwójna planeta.
Układ podwójny.
Największy ze wszystkich, jeśli chodzi o proporcje masy Księżyca do masy ciała centralnego. A taki Pluton, maleńkie, maleńkie ciało na obrzeżach, ma chyba cztery księżyce co najmniej. Jest główny Charon, odkryty już dawno, a jeszcze mhm. jest kilka mniejszych. One są małe, ale są.
No tak, ale on jest blisko pasu Oorta.
I występowanie naturalnych satelitów jest czymś powszechnym.
To łatwo chwyta różne. Mhm. E, no tak. Powiedz mi na koniec w takim razie, bo myślę, że to życie istnieje i może je kiedyś spotkamy, może nawet my będziemy świadkami spotkania innego życia.
Mhm.
Oczywiście no dużo łatwiej będzie spotkać po prostu życie, czyli że jakaś planeta ma tam jakieś bakterie, coś tam, a nie od razu cywilizację, która buduje miasta, prawda?
Zgadza się.
Mm, takich żyć rozwiniętych jak nasze pewnie jest mniej, tak? Yy, w kosmosie, no bo to wiesz, to są kolejne stadia jakby rozwoju. Równie dobrze ewolucja naturalna może w ogóle nie wykształcić na danej planecie inteligentnych stworzeń, chociaż ewolucja tam trwa dłużej niż u nas.
Mm. W tym miejscu, <clears throat> w tym miejscu właśnie warto powiedzieć, że, no tak, że możemy wykryć planetę, mhm. która jest w ekosferze. Czy wykryjemy życie? Raczej ciężko. Możemy pośrednio wykryć znaki tego życia, a więc przy korzystnych konfiguracjach tych planet, które przechodzą na tle gwiazd, są to tak zwane metody przejścia, że przechodzi na tle gwiazdy, w pewnych korzystnych konfiguracjach możemy starać się odczytać widmo tego światła, które przechodzi przez atmosferę planety.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo słabe oczywiście z tej, z tej odległości wobec potężnego światła z gwiazdy, ale, ale te odbicia i to, co przechodzi, już teraz jakieś tam śladowe próby są, przyrządy są coraz lepsze i to będzie możliwe w przyszłości pewnie, dokładniej. Odkryjemy sam fakt, że są ślady istnienia istot organicznych, które wydzielają pewne związki i z całą pewnością jest tam coś, co się rozwija, ale nie wiemy, czy są to jakieś prymitywne, czy bardziej rozwinięte, czy takie jak my. I na to będzie trzeba czekać, aż ktoś tam jakiś impuls, który będzie świadczył o działalności sztucznej, że ktoś tam coś buduje, tworzy. To będzie trudne.
Tak, tak, tak. Tak, będzie trudne. No ja tu chciałem dodać, że oczywiście życie jest dzięki temu, że jest replikator, pierwszy gen, czy jakiś odpowiednik genu, no to życie bardzo szybko zaludnia całą planetę.
Mhm.
I oczywiście tak jak u nas na Ziemi powinno wpłynąć na zmianę atmosfery. W naszej atmosferze nie byłoby tyle tlenu, gdyby nie życie, tak?
Oczywiście.
To jest jakby zanieczyszczenie sztuczne, zanieczyszczenie życia.
Tak, sini-, sinice przetwarzały
Ży- tak, sinice, no i ogólnie one zatruły atmosferę.
tlenem.
Większość organizmów wtedy wymarła.
Tak.
Same sinice bardzo długo używały tego dla obrony przed tlenem fotosyntezy. Fotosynteza nie była źródłem energii, tylko była mechanizmem broniącym organizm przed tlenem. Dopiero później w toku ewolucji się okazało, że tlen jest też dobrym paliwem.
Mhm.
Aczkolwiek ciągle niebezpieczny, dlatego tak często zapadamy na raka. To też jest spowodowane te, te, tym, że, że między innymi oddychamy tlenem, tak? To jest jakby takie bardzo niebezpieczne paliwo, bo tlen jest wysoce wybuchowy, tak?
Tak. Tak. Utleniacz.
I on nam czasem w komórkach też wybucha, <laughs> że tak powiem, uszkadzając je i sprawiając, że one mutują, prawda?
To właśnie jest to, że, że część zjawisk, które mhm. występują, są mechanizmem szkodliwym, ale z drugiej strony są jedną z części ewolucji. Tylko co napędza ewolucję, że są mhm. zmiany, że zachodzą negatywne zmiany, ale w, w ogóle, w ogóle zmiany, z których część jest negatywna, ale jakaś tam część się okazuje, że część przeżywa i, i to napędza, napędza ewolucję.
No tak, tak. No w przypadku, w przypadku Ziemi zatrucie atmosfery tlenem okazało się korzystne, bo być może by z tego się nie wykształciły, by się nie wykształciły organizmy wielokomórkowe, no, a żeby powstała inteligencja i w ogóle cokolwiek, co widać, co ma jakieś bardziej złożone cechy, no to musiały być organizmy wielokomórkowe.
To, że gdyby wszystko było jasne, gdyby wszystko było zdrowe, to może by nie...
No, u nas to było tak, że po prostu doszło do takich kolonii dużych, gdzie po prostu bakterie beztlenowe były w środku, a bakterie takie jak sinice czy inne tego typu organizmy oddychające tlenem były na zewnątrz.
Mhm.
I de facto my do dzisiaj jesteśmy taką kolonią, bo w naszych jelitach są skryte bardzo, znaczy niezbędne nam do życia de facto bakterie, które umierają pod wpływem zetknięcia się z tlenem.
Tak.
Dlatego że, rany jamy brzusznej są tak niebezpieczne, tak? Bo to jest miejsce, gdzie nie powinien się dostać tlen.
Tak. Tak, no są czynniki szkodliwe, ale z drugiej strony są one motorem ewolucji.
Mhm.
Gdyby, gdyby planeta była zbyt zdrowa, to może by za bardzo zatrzymała ewolucję.
Dobrze. Mhm. Dobrze, to powiedz mi na koniec, yy, czy jeśli już spotkamy właśnie to życie, to czy to nie będzie niebezpieczne? Bo wielu naukowców i humanistów uważa, że jeśli spotkamy jakieś życie, to ono na pewno będzie chciało nas pokonać, zdobyć, yy, że to będzie tak jak wiesz, yy, jak Europejczycy wpadli na Indian północnoamerykańskich, czyli taki totalny kataklizm, wyższa cywilizacja pożera niższą, nawet tak jakby mimochodem, nie na zasadzie podboju, tylko wiesz, tak mimochodem, że po prostu to zetknięcie jest takie giganta z czymś malutkim, że tutaj gigantowi jest potrzebny jakiś zasób, prawda?
Hmm.
I zanim ktoś tam się obejrzy, że ten zasób no, sprawił, że tutaj już w ogóle wszystko przestało istnieć, to już będzie za późno. No są takie mroczne, czarne wizje. Co o tym sądzisz?
Jak popatrzeć na naszą cywilizację, która tylko myśli o, o, o zysku, jak trafia na nowe złoża czy nowe środki, z których może, które może spieniężyć i się wzbogacić, to yy, wykorzystuje to, jak tylko się da.
Mhm.
Ale jestem optymistą, dlatego że jednak rozwój cywilizacji To jednak też rozwój humanizmu i zakładam, że jeśli będzie taka cywilizacja na tyle rozwinięta, żeby do nas trafić, tak żeby nawiązać kontakt, to sam fakt, że oni się już tak rozwinęli technicznie, to również musieli się mentalnie rozwinąć.
Mhm.
Ja zakładam, że czymś naturalnym dla każdej cywilizacji jest także ewolucja pewnego systemu zachowań, który pozwala kooperować pomiędzy sobą, a więc jak spotykają, to nie pierwsze co to zagarnąć yy, wszystko i zdławić, ale pomyśleć, co z tym zrobić. On też pierw pomyślał i może nawet za-, zakooperujemy, być może my na tym skorzystamy, bo mo-, oni mogą mieć pomysły, których nie mamy my, jak również technologii, których nie mamy i możemy się wymienić, albo wręcz tylko skorzystać. Oni, no, tacy ludzie prymitywni, pomóżmy im humanitarnie. <laughs> Szkoda, żeby się te stworzenia męczyły.
Ja myślę, że dla takiej rozwiniętej cywilizacji dzisiaj to bylibyśmy pewnie jakąś ciekawostką etnograficzną, archeologiczną, kulturoznawczą, a nie kimś, z kim można wymieniać technologię, jak równi, równi z równym, no bo nas jeszcze długo dzieli od tego, żeby podróżować między różnymi układami gwiezdnymi. To jest, na razie to jest zupełnie niewyobrażalne dla, dla, dla polskich, dla, nie dla polskich, tylko dla ludzkich e, możliwości technologicznych.
Tak.
Natomiast ja powiem tak, że to Toeffler też to zauważył, że niekoniecznie właśnie taka cywilizacja kosmiczna będzie agresywna, bo mm, być może wykształcenie się życia no, ma pewne cechy wspólne wszędzie, niezależnie z czego to życie się składa. I te cechy wspólne no, polegają na tym przede wszystkim, że jest to wiele organizmów, wiele replikatorów, które wiesz, konkurują, rywalizują ze sobą. Czyli prawdopodobnie gdzie indziej też musiało dojść do czegoś takiego, że jak się już rozwinęły inteligentne istoty, to też były podzielone na jakieś państwa, że nie stworzyły jakby od razu jednego państwa, tylko miały wiele antagonistycznych względem siebie państw, jakichś struktur, organizacji, nie wiem, społecznych. No i jak zauważał Toeffler, niemożliwe byłoby rozwinięcie cywilizacji kosmicznej bez zgody. Rozumiesz? Tak jak u nas dzisiaj.
Oczywiście.
Nie mamy całej Ziemi. Jakby potencjał całej Ziemi, całej ludzkości służył eksploracji kosmosu, to już dawno byśmy mieli Mars, miasta na Marsie.
Oczywiście.
Już od trzydziestu lat co najmniej. Tak myślę, spokojnie, tak? A tak wiesz, no po prostu ludzie patrzą sobie na ręce, rywalizują ze sobą.
I bazy...
To nawet nie chodzi o wyścig zbrojeń, który znów się zaczyna za sprawą głupoty i okrucieństwa Putina, ale, ale chodzi o rywalizację ekonomiczną, gospodarczą, prawda, każdą, że, że po prostu ciężko się skupić na nauce, na rozwoju nauki.
Tak.
To jest jakby taki luksus trochę mimo wszystko.
<clears throat> Oczywiście, oczywiście. Na, na samej ziemi.
Więc być może cywilizacja taka rozwinięta na tyle, żeby gdzieś dolecieć, szukać innych istot żywych, znaczy nie, nie sygnałów, tylko po prostu spotkania z nimi, no jednak musiałaby przejść ten y, okres y, rozdrobnienia, rozbicia, dążenia do wojen, do rywalizacji i dopiero wtedy y, wyjść w kosmos. Także może właśnie taka cywilizacja będzie Będzie wręcz przeciwnie, nie będzie agresywna, tylko będzie bardzo pokojowa. To też jest możliwe.
Okres, okres podziału i wojen, który trochę ich nauczy szacunku do tego życia i tego, do czego to prowadzi, i pozwoli wykształcić bardzo solidne podstawy tych zasad takich, które nazywamy humanitarnymi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i, i właśnie to, że się mogło wykształcić taka cywilizacja, to co powiedziałeś, to po drodze musiała przejść te etapy podziału, a to, a to, że się z powrotem jednak udało im do tego dojść, to musieli przejść te etapy doskonalenia i z całą pewnością humanizacji. Czy jak to nazwać inaczej, tego, co powoduje, że są przyjaźni dla innych stworzeń na swojej planecie.
No tak, tak, no humanizacji raczej nie, bo pewnie wyglądają inaczej niż ludzie.
No mów, dlatego mówię naszym językiem, ale w sensie takim, że no, kooperacji z innymi e, stworzeniami, innymi na, na, nacjami, jak i innymi zwierzętami, które, z którymi muszą współdzielić miejsce na planecie i w kosmosie.
Mhm. Czyli co, Robercie? Mamy nadzieję, że a nuż będziemy mieć szczęście jeszcze za naszego życia, ktoś tam zapuka do bram Ziemi, tak?
Yy, oczywiście, to się może zdarzyć w każdej chwili.
W każdej chwili. No tak.
Polecam film Kontakt Carla Sagana, na, na motywach Carla Sagana. To jest film, który się może wydarzyć każdego dnia.
Tak, to prawda. To tak jakbyśmy mieszkali na małej, samotnej wyspie, na przykład na Wyspie Wielkanocnej, to też w sumie ci ludzie, którzy tam mieszkali, nie wiedzieli, kiedy do nich przypłynie jakiś statek.
Tak.
A mógł w każdej chwili, mógł chiński jeszcze przed europejskimi, polinezyjski.
I dlatego cały czas słucha, słuchamy.
Tak.
Jest program SETI i cały czas słuchamy, czekamy na sygnał z kosmosu.
Mhm. No mam nadzieję, że to takie epokowe wydarzenie, niezwykle ciekawe, zmieniające w ogóle naszą perspektywę na rzeczywistość, tak samo jak odkrycie Kopernika, że, że Słońce nie jest centrum, że Ziemia nie, nie jest centrum, tam Słońce jest właśnie, <laughs> ale że Ziemia nie jest centrum, no, no też ogromnie zmieniło nasze postrzeganie świata.
Ogromnie. Było kilka takich odkryć, które fundamentalnie zmieniły wszystko. Takim samym będzie odkrycie życia poza Ziemią, a w szczególności kiedy się okaże, że jeszcze jest to życie inteligentne.
Tak, no wtedy po prostu, no nagle się okaże, że stykamy się z czymś zupełnie innym. Pytanie, czy takie istoty będą miały sztukę, czy będą miały filozofię. Bo może się okazać na przykład, że sztuka to jest tylko ziemski pomysł, tak?
No właśnie.
A może się okazać, że nie, że wręcz przeciwnie, że nie będziemy w ogóle mogli się dogadać, ale na przykład za pomocą tańca, że i tu, i tam będzie taniec, i tu, i tam będzie muzyka.
Jednym, jednym z pomysłów takich na przykład,
W bliskich spotkaniach e, trzeciego stopnia było właśnie za pomocą muzyki kontakt, tak?
że, że językiem międzygwiezdnym może być muzyka.
No tak, oczywiście.
Bo nie trzeba się um, uczyć jakby języka, a to jest to coś, co wrażliwość wyłapuje każdy. I
Na pewno matematyka będzie, bo ciężko, wiesz, wyruszyć w kosmos bez matematyki, a pewne, no, no żyjemy w tym samym wszechświecie, więc, więc no, pewne elementy, pewne równania będą te same, prawda?
tak, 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 tak.
Nie, nie, nieważne, kto to odkrywał, żeby móc użyć matematyki, no to, No, trójkąt prostokątny nie.
Ale mogą funkcjonować w systemie szesnastkowym, ósemkowym, czy jakoś inaczej to.
No tak, tak, ale no, no, no na przykład twierdzenie Pitagorasa no, jest uniwersalne, tak?
Ale logika będzie ta sama. Zgadza się.
Trójkąt nie zależy od tego, czy go narysujesz mackami, czy, czy rękoma, czy, czy na planecie grawitacji dziesięć G, czy jedna dziesiąta G, czyli grawitacji Ziemi, prawda?
Tak. Dokładnie. Zgadza się. Zgadza się.
E, dziękujemy Państwu bardzo za uwagę. E, wrócimy jeszcze do tego tematu, bo to jest temat rzeka.
Dzięki.
Także jeśli Państwo mają niedosyt, jeśli nie poruszyliśmy jakichś ważnych e, elementów, to proszę do nas pisać w komentarzu i chętnie za jakiś czas nawiążemy do tego.
Jeszcze jest tego bardzo dużo, ja chętnie wrócę.
Mhm. Tak jest. No chyba że po drodze spotkamy kosmitów już, to wtedy... wtedy znaczy no nie wiem, czy się wyjaśni, bo zawsze możemy następnych spotkać, ale powiedzmy, że będziemy wtedy zajęci czymś innym.
I sprawa się wyjaśni. No właśnie.
<laughs> Zaprosimy ich pewnie do studia. Dziękujemy Państwu bardzo.